Witajcie widzowie, kolejny odcinek będzie, będę z wami nagrywał i dzisiaj ze mną będzie nagrywał mój kolega Antoś.
Hejka widzowie, nazywam się Antoś. Część odcinków będę nagrywał z Tobiaszem i zostawiacie dużo lajków, subów, komentarzów i co? Zaczynamy do... Przechodzimy do odcinka.
Tak, dokładnie. Dzisiaj pokażemy wam wiedzę o stegozaurach.
No.
Jak wiemy, stegozaury miały około czterech metrów wysokości, około ośmiu długości. Tu mamy ludzika. Jak ostatnim, jak przed ostatnim odcinku mówiłem wtedy, co nagrywałam, jak wróciłem z Torlandu, to chyba wam pokazywałam tego oto stegozaura, którego sobie tam kupiłem. Właśnie, to jest ludzik z Lego.
Czekajcie, ja coś powiem Tobiaszowi. Ja przyniosę ten, wiesz, ten zaura tego.
A, dobra. I Antoś teraz poszedł, przyniesie takiego dinozaura.
No.
To będzie dla was niespodzianka. I tu ogólnie mamy na tle y, ludzika takiego małego y, stegozaura. A tu mamy już takiego dorosłego stegozaura. Więc naprawdę są duże te stegozaury. Czynią ich ochronne te, te takie mocne palce, jakby to można ująć na ogonie. I kostne płyty. I nazwa znaczenia jego to jest zadaszony jaszczur. Przechodźmy teraz do książki. Książka. Jak wiemy, roślinożerność.
Mam już tego dinozaura.
Dobrze, patrzcie. Antoś pokaże nam.
Wyklułam, wykluł mi się.
Tak, z Zatorlandu też mu dałam jajko. I właśnie następny odcinek za, za dwa dni pokażę wam mojego pełnego dinozaura.
Poka, poka on wygląda, ale
Tak, z pełnego dinozaura, z tego Zatorlandu, z tego jajka, co wykluwałem w tamtym odcinku.
ja, ja, ja ten akurat wiem, jak on wygląda, ale wam nie zdradzę, żebyście mieli niespodziankę.
Ale widzowie już wiedzą, jak wyglądają.
Aha.
No, <laughs> dobra.
A wiedzą, jakiego masz?
To, y, tutaj roślinożerność, trochę słaba jakość jest, trochę taka, no ostrość.
Ostrość.
Ale jak wiemy, miał cztery pięć tony, zamieszkiwanie, no tak, Europa, Ameryka Północna, nizinne lasy.
Tutaj macie, tutaj macie koście.
Tak, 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 żył, żył w końcu Jury sto pięćdziesiąt milionów.
Tutaj on akurat miał to do obrony. Zdjęcie.
To tyle na dziś. Pa! Pamiętajcie, zostawicie dużo subów, lajków, po więcej.
Pa! Pa!
Pa!